Witaj, nazywam się Natalia Jakuła, jestem socjologiem, trenerką ciała i umysłu, certyfikowanym coachem pracy z wewnętrznym dzieckiem, z mindsetem. I w tym filmiku chciałabym Ci opowiedzieć na temat tego, jak radzić sobie ze stanami lękowymi i depresyjnymi. I chciałam Cię uspokoić i pocieszyć, że można to zrobić naturalnymi metodami, bez, zupełnie bez farmakologii, bez tabletek. Natomiast jest to praca, która wymaga sumienności, regularności i uważności. Jeżeli jesteś w stanie te trzy kryteria spełnić, to jesteś gotowy, gotowa do pracy ze swoim mindsetem, ze swoimi um, stanami, którymi ci, które Ci nie służą, bo, bo nikomu stany lękowe i depresyjne nie służą, one wibracyjnie bardzo ciągną nas w dół e, i wstrzymują przed osiąganiem marzeń. Um, ja sama przeszłam takie stany i wiem, co mówię. Wiem, że można się z tego wyprowadzić zupełnie naturalnie. Natomiast, tak jak mówię, była to praca u mnie kilkuletnia, gdzie w tej chwili mogę powiedzieć z ręką na sercu, że czuję się wspaniale, że, że jest lekkość, że jest pełna akceptacja tu i teraz i tego, co było. I, i praca z mindsetem właśnie na tym polega, że zmieniamy swoje przekonania, puszczamy przeszłość mm, i staramy się skupiać na tym, co pozytywne. Mm, trenujemy uważność, trenujemy pozytywność. My, Polacy, mamy to do siebie, że nasza mentalność nadal jeszcze jest dosyć negatywna, bo kiedyś było trudno i rzeczywiście mieliśmy na co narzekać, natomiast teraz myślę, że to narzekanie jest takie już nawykowe, bo, bo przecież to jest wybór, czy jest trudno, czy jest, czy jest łatwo i to są tylko i wyłącznie nasze przekonania. Jeżeli chcemy, żeby było trudno, jesteśmy przekonani, że, że życie jest trudne, ciężkie, niebezpieczne i tak dalej, to, to się będzie manifestowało w naszym życiu. Natomiast jeżeli mm, wybierzemy sobie przekonania, które będą nam sprzyjały, one będą po prostu <laughs> sprzyjały. Tak to działa, nic, nic trudnego. Aczkolwiek wiem, że to na chwilę obecną dla Ciebie na przykład może się wydawać abstrakcyjne, jeżeli jest Ci źle, trudno, jeżeli jest mnóstwo takich myśli, które się nawarstwiają, które krążą, które Cię bombardują i one właśnie mówią, że wszystko jest źle, wszystko jest nie tak, nie dają Ci się skupić i też przez to przechodziłam. Spokojnie. Naprawdę ciężko mi się było skupić i to się zaczęło w momencie, kiedy mm, odpaliło mi się moje dzieciństwo, trudne emocje, bo my za dziecka przechodziliśmy wiele takich sytuacji, gdzie większość z nas, gdzie po prostu był lęk i to jest, to są nawykowe emocje, sytuacje, które się, od, od, które się w pewnym momencie życia odpalają, przypominają, które powracają, tak, bo jesteśmy, mm, byliśmy do nich przyzwyczajeni, na przykład były zamrożone i w pewnym momencie się znowu uaktywniły i, i stąd to się bierze. E, Przyczyn może być wiele, ale najczęściej jest to właśnie, tak to się właśnie odbywa i mm, Miałam taki moment kryzysowy kilka lat temu. On nastąpił w momencie rozstania z moim byłym partnerem, z którym mam dziecko. Było mi trudno i też było dużo myśli, um, dużo przemyśleń i dużo lekcji. Tak? Dlaczego tak się stało? Dlaczego wylądowałam tu i, i, i tak, i teraz, i, i z tyłu głowy miałam myślenie, że to będzie rozwój, aczkolwiek przysięgam, że nie spodziewałam się, że to będzie aż taki rozwój, że to będzie taki rozwój mentalny, duchowy, um, że to będzie naprawdę najważniejsza lekcja życiowa, lekcja mindsetu. Oczywiście nie doszłam do tego sama. Piszę o tym w książce Ciało Mentalnie, że do wielu rzeczy, do wielu, do wielu um, ważnych rzeczy doszłam sama, wypracowałam sama, natomiast jeśli chodzi o mój mindset, to um, przechodziłam psychoterapię i, i mentoring. I uważam, że jedno i drugie jest bardzo ważne, bo psychoterapia pomaga nam zrozumieć nasze schematy, zrozumieć nam siebie, odnaleźć prawdę na swój temat, a mentoring pozwala nam wejść w taki wyższy poziom życia, myślenia, wyższą wibrację, w taką pozytywność na co dzień, a nie tylko na chwilę. I, i to była chyba najcenniejsza praca, kiedy, kiedy zrozumiałam, że mam wpływ na swoje myślenie, na swoje życie, na swoje przekonania i że moje przekonania manifestują moją rzeczywistość. No i rzeczywiście tak jest, jeżeli jesteś przekonany, przekonana, że życie jest ciężkie, że ciężko się zarabia, że, no, że w ogóle musi być trudno, to zobacz, to się manifestuje w Twoim życiu. Ja mam od jakiegoś czasu to przekonanie, które kiedyś miałam, potem o tym zapomniałam i teraz wróciło, że, że życie może być lekkie, że może płynąć. Oczywiście nie konstant, to nie będzie takie mm, cudownie, jest zen cały czas, no bo to jest naturalne, że pojawiają się sytuacje mniej, bardziej trudne, piękniejsze, trudniejsze i, i to nigdy nie będzie taka sielanka, y, jaką byśmy pewnie chcieli. Aczkolwiek nie wiem, czy każdy by chciał mieć tylko i wyłącznie sielankę, bo, bo to w trudniejszych momentach wzrastamy. I, i gdyby cały czas było tak cudownie i przefantastycznie, to byśmy nie doceniali tych momentów, kiedy, kiedy naprawdę tak jest, kiedy, kiedy czujemy się tak na maksa dobrze. Um, ale wdzięczność właśnie w tym, że czujemy się po prostu okej, też jest ważna. Docenianie tego właśnie, że wow, wstałam, miałam siłę wstać, jestem zdrowa, yy, świeci słońce, nawet jak nie świeci, to mam ciepełko, mogę się napić ciepłej herbaty. Ta wdzięczność jest podstawą yy, pracy z mindsetem. Po prostu to są naprawdę łatwe narzędzia. Tylko trzeba o tym pamiętać i my na co dzień jako ludzie mamy tyle spraw i nasz mózg ma to też do siebie, że zapomina i po to jest nam osoba, która yy, chociażby ten raz w tygodniu może przypominać, żeby to nam weszło w nawyk, ta uważność, to pozytywne myślenie, to docenianie i ta wdzięczność. I to są naprawdę podstawowe kroki, rzeczy, żeby zmienić swoje myślenie i nastawienie na pozytywne, na takie wspierające, na takie, które nas winduje, a nie ciągnie w dół. I teraz stany lękowe i depresyjne biorą się właśnie z tego, że jest mnóstwo natrętnych myśli, um, które powodują trudne sytuacje, z którymi my sobie nie radzimy, i trudne emocje, i sytuacje, i emocje. One tak ze sobą wewnętrznie w nas walczą i, i te myśli, i nawracające um, wspomnienia. I one przyspieszają, przyspieszają i, i nabierają takiej mocy kuli śnieżnej, gdzie jak to już się zacznie, to trudno jest zatrzymać, nie mając wiedzy i świadomości. Także te drobne kroczki i to naturalne radzenie sobie ze stanami lękowymi, depresyjnymi, to jest yy, uważność na to, co ja do siebie mówię, co ja myślę, yy, jak reaguję, yy, uważność na ludzi też dookoła, tak, na sytuację, yy, chronienie swojej energii. <laughs> Jestem bardzo ciekawa, czy, czy rozumiesz to, to, co mówię. Myślę, że tak, bo, bo to są bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne sprawy. Jak nasza energia, mamy ograniczony zasób energii. Teraz jeżeli rozdajemy ją na prawo i lewo, każdemu, kto tylko chce, kto tylko potrzebuje, to te osoby ciągną, biorą, tak? No bo oczywiście chętnie się naładują, ale kto nas naładuje? My możemy, powinniśmy, naszym <laughs> obowiązkiem jest ładowanie się osobiście, samodzielnie, indywidualnie. Mnie na początku uczył mój mentor, jak mam siebie sama ładować, jak mam wpływać na siebie pozytywnie, bo my jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie, nikt inny, za naszą, za nasza, za nasze samopoczucie, za kreację, za to, kim jesteśmy, kim się staniemy. Tylko my jesteśmy za to odpowiedzialni i to jest tylko i wyłącznie nasza praca. Także zwalanie na coś, na kogoś zupełnie nie ma sensu. Ludzie w roli ofiary chętnie to robią, bo mają z tego jakąś korzyść, jakąś ulgę, ale to się kompletnie na dłuższą metę nie opłaca i, yy, i nie jest warte. Także do brzegu, jak sobie radzić z stanami, ze stanami naturalnie, ze stanami depresyjnymi i lękowymi. Po pierwsze, uważność, jak ja do siebie mówię, co ja do siebie mówię, co tam jest, czy ja siebie w ten sposób wspieram, czy dopierniczam sobie, dowalam i jeszcze bardziej wprowadzam się w ten stan bardzo trudny, lękowy, depresyjny. Mm.
Jest taka zasada, że powinniśmy być swoimi fanami numer jeden i oczywiście tak, to jest ważne, ale to jest ważne w momencie, kiedy, kiedy już rzeczywiście mamy ten mindset taki, że już jestem pewna siebie, wiem, że nic mnie nie zniszczy, nikt na mnie nie wpłynie, ale w momencie, kiedy ktoś ma stany depresyjne, lękowe, no to powiedzieć bądź swoim fanem numer jeden jest troszeczkę abstrakcją. E, tutaj należałoby powiedzieć, mm, bądź e, dla siebie wsparciem, po prostu. Bądź dla siebie wsparciem, bo gdy będziesz umiał, umiała się regulować samodzielnie swoje emocje, to nie będzie potrzeby dzwonienia telefonu do przyjaciela od razu, kiedy coś się dzieje, nie będzie potrzeby em, brania tabletki albo ucieczki w używki, czy, em, czy terapeuta tu i teraz. Jeżeli jesteś swoim wsparciem, to wiesz, jak się regulować, wiesz, że są dostępne narzędzia, że możesz zawsze z tym pracować, zawsze sobie tym pomóc, na przykład medytacja. I ja o tym mówię zawsze i wszędzie swoim podopiecznym i zawsze zalecam, wręcz po prostu cisnę na tę medytację i to jest praca domowa zawsze do odrobienia, żeby co najmniej raz albo dwa razy dziennie medytować. I sama tego narzędzia nie doceniałam jeszcze kilka lat temu, a teraz sama medytuję dwa razy dziennie, bo bez tego no, nie umiałabym się regulować. Naprawdę to jest um, najpiękniejszy, najtańszy, najbardziej dostępny sposób um, na stany lękowe, depresyjne, na pracę z mindsetem, na pracę ze swoimi emocjami, ze swoimi stanami, ze swoimi kompulsjami. Także będę Cię z całego serca namawiać do medytacji. Sama nagrywam medytacje i sama pracuję na medytacjach i hipnozach, półhipnozach ze swoimi podopiecznymi. I Ciebie też do tego zachęcam. Oczywiście też zapraszam do współpracy ze mną. Będą też ruszały warsztaty grupowe, natomiast najbardziej lubię pracować indywidualnie, bo każdy z nas jest inny, ma inne mocne strony, słabe strony, nad czymś innym pracujemy i inaczej windujemy swój mindset i swoją pozytywną energię. Także bardzo serdecznie zachęcam Cię do uważności, do pracy ze swoimi myślami, do, um, do wspierania siebie przede wszystkim i do powtarzania sobie, do zmiany przekonań destrukcyjnych, bo ja wiem, że wiele z nas uważa, że jest niewystarczająca, być może mniej ważna, mniej potrzebna albo niepotrzebna, ale to są bzdury, to są tylko iluzje. E, dlatego zacznij sobie mówić dobre rzeczy. Po prostu polub siebie. <laughs> Bo każdy ma, każdy z nas ma mnóstwo cech, za które można nas lubić i I ważne, żeby samemu to zauważyć i żeby sobie wybaczyć jakieś potyczki, jakieś błędy, bo czym byłoby życie bez błędów, <laughs> bez porażek? I zmień interpretację zdarzeń tak, żeby Ciebie wspierały, tak, żeby to była jakaś lekcja i, i powód do wzrostu, a nie do e, upadku. Bo pamiętaj, że możesz wybrać interpretację każdego zdarzenia, każdego zachowania, każdej emocji. E, daj jej trochę czasu, zastanów się nad tym, co się zadziało, bo w momencie, kiedy będziesz uważny, uważna na to, co się dzieje, na to, co się dzieje w tobie i na zewnątrz, to będzie okazja to zmienić. I właśnie tak drobnymi kroczkami zmieniamy swój mindset, swoje schematy i tak też w dłuższej perspektywie zmieniamy swoje życie. <laughs> Budując pewność siebie i, i swoją taką nową tożsamość osoby, y, którą chcemy być po prostu. Bo jeżeli mamy jakieś słabsze y, takie cechy, które nam nie odpowiadają, to też możemy je zmienić naprawdę. Możemy je zmienić poprzez świadomość i, no i właśnie też pracę z mindsetem, do której zapraszam, zachęcam do obserwowania mojego profilu na Instagramie i, i YouTube'a, którego powoli rozkręcam. <laughs> Życzę Ci pięknego dnia i pamiętaj, um, to jest tylko iluzja. Lęki to, to jest tylko iluzja i jeżeli to zauważysz, zaczniesz z tym pracować i, i akceptować um, to, co, to, co jest, to, to Twoje życie będzie płynąć. Nie będzie um, walką i tuptaniem pod wiatr, tylko, tylko będzie um, piękną podróżą. Jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę, za wysłuchanie <laughs> i mam nadzieję, że, że wniosłam coś, jakąś wartość um, tym filmikiem. A po więcej pamiętaj, możesz do mnie napisać albo obejrzeć moje filmiki. Pozdrawiam.